Cześć! Stawy biodrowe. Dlaczego to takie ważne, żeby dbać o ich otwieranie i wzmacnianie? To znak naszych czasów, że coraz dłużej przebywamy w pozycji siedzącej. Coraz więcej jest profesji, w których siedzenie jest wymuszonym układem ciała podczas pracy. Pół biedy, jeżeli w wolnym czasie jesteście aktywni, uprawiacie jakieś sporty. Ale nie czarujmy się. Z moich obserwacji wynika, że duża część społeczeństwa również w czasie wolnym, w czasie odpoczynku oddaje się w przeważającej części rozrywkom z wykorzystaniem smartfonów czy po prostu telewizji. Dlaczego to takie niekorzystne dla bioder? Na początek odrobina anatomii. Skupię się wyłącznie na kształcie powierzchni stawowych i na mięśniach, co będzie później bardzo przydatne w zrozumieniu celu ćwiczeń. Tutaj mamy kręgosłup, kręgosłup lędźwiowy, talerze miedniczne i stawy biodrowe. To jest staw biodrowy prawy. Panewka, czyli to zagłębienie, i główka, czyli ta wypukła powierzchnia. Panewka stawu biodrowego utworzona jest przez kość miedniczną, pogłębia ją obrąbek panewkowy. Dzięki niemu panewka otacza głębiej główkę stawową, którą jest głowa kości udowej. Bardzo korzystne dla naszego stawu biodrowego jest, jeżeli główka obciąża panewkę równomiernie we wszystkich kierunkach. Równomiernie dotyka różnych miejsc w obrębie panewki stawu biodrowego. Impulsacja jest wtedy różnorodna. W pozycji siedzącej, jak widać, obciążenie pada ciągle na jedną krawędź panewki, co może być w przyszłości zarzewiem do powstania zmian zwyrodnieniowych. Dlatego tak ważne jest dostarczenie stawom biodrowym innych bodźców, dociążanie innych stref panewki stawowej, wchodzenie w skrajne pozycje wyprostu, zgięcia, odwiedzenia, przywiedzenia, rotacji. Najważniejsze mięśnie zawiadujące stawem biodrowym, na których skupimy uwagę w kolejnych odcinkach, to mięsień biodrowo-lędźwiowy, odpowiada za ruch zginania, czyli unoszenia nogi. Bardzo ważny mięsień, który często ulega skróceniu u osób pracujących w pozycji siedzącej. Będzie on celem naszych ćwiczeń w kolejnych odcinkach. Mięsień prosty uda prostuje staw kolanowy Ale nas bardziej interesuje fakt, że również bierze udział w zginaniu stawu biodrowego. Też bardzo często ulega skróceniu. Mięsień pośladkowy wielki odpowiada za wyprost w stawie biodrowym. Mięsień gruszkowaty, niezwykle ważny w zaburzeniach stawu biodrowego i nie tylko. Mięśnie przywodziciele również w zaburzeniach stawu biodrowego ulegają skróceniu i to na bardzo wczesnym etapie. Warto mieć na uwadze, że problemy ze stawem biodrowym zawsze odbijają się rykoszetem w innych stawach i rejonach ciała. Zawsze ucierpią najbliżsi sąsiedzi, czyli odcinek lędźwiowy i stawy krzyżowo-biodrowe. Nasz organizm będzie dążył do patologicznych kompensacji, czyli zastąpienia braku ruchu w jednym stawie zwiększeniem ruchomości w sąsiednich. W dłuższej perspektywie doprowadzi to niestety do przeciążenia pozostałych stawów. W przypadku stawu biodrowego na późniejszym etapie trwania problemów zmieniony przez ból chód wyzwoli lawinę dysfunkcji w całym kręgosłupie, w drugim stawie biodrowym, w kolanach, a również w stopach. W kolejnych odcinkach zaprezentuję ćwiczenia otwierające i wzmacniające stawy biodrowe. W zależności od Twojej sytuacji różny może być ich cel. Zadania, które mogą spełniać ćwiczenia stawów biodrowych, to profilaktyka usztywnień, zwłaszcza osoby prowadzące siedzący tryb życia powinny je mieć w swoim repertuarze do codziennego wykonywania. Moje doświadczenia z gabinetu pokazują, że stawy biodrowe bardzo dobrze reagują na ćwiczenia, które bardzo często spektakularnie poprawiają zakres ruchu. Ćwiczenia mogą stanowić przygotowanie do zabiegu endoprotezy biodra. Miej na uwadze, że ortopedzi wymieniają staw na nowy, ale niestety słabe i przykurczone mięśnie zostają. Nie pomaga to wystartować w nowym życiu z nowym stawem. Rehabilitacja, czyli przygotowanie do zabiegu endoprotezy, zaprocentuje szybszym powrotem do formy po operacji. I jak wspomniałam wcześniej, u osób długo przebywających w pozycji siedzącej konieczna jest impulsacja główki kości udowej obejmująca różne strefy panewki. Przykurcz mięśnia lędźwiowego bierze udział w powstawaniu hiperlordozy lędźwiowej, czyli nadmiernego wygięcia kręgosłupa lędźwiowego do przodu. Jeżeli problem ze stawem biodrowym trwa u Ciebie od dłuższego czasu, to prawdopodobnie masz hiperlordozę lędźwiową. Wskazówki zawarte w moich filmach o hiperlordozie będą dla Ciebie jak najbardziej przydatne. Ograniczenie ruchomości w stawie biodrowym, zwłaszcza usztywnienie mięśni gruszkowatych i pozostałych rotatorów, wpływa niekorzystnie na mięśnie dna miednicy. Powoduje to ich zwiększone napięcie, może być zarzewiem takich problemów, jak na przykład nietrzymanie moczu. Otwieranie stawów biodrowych jest niezwykle istotne w przygotowaniu do porodu. Uzyskanie rozluźnienia mięśni w obrębie bioder jest konieczne dla rozluźnienia mięśni dna miednicy w końcowym etapie ciąży. Liczę na to, że znajdziesz istotny dla siebie powód, by w końcu zacząć ćwiczyć biodra. Napisz proszę w komentarzu, czy zmagasz się z wymienionymi problemami. Zapraszam Cię do obejrzenia następnych odcinków, w których zaprezentuję starannie wybrane ćwiczenia otwierające i wzmacniające biodra, które sprawdziły się u pacjentów w moim gabinecie.